Ferrothorn, Cursed Duster, potem jest Wimpod jako pierwszy reverse. O, <laughs> patrzcie na... Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj zabiorę was w podróż do przyszłości ze sprawą tego pięknego ETB z najnowszego dodatku Paradox Rifts.
A jeżeli nie wiecie nadal, czym jest ETB, to już Wam tłumaczę. Jest to zestaw posiadający kartę promo, tym razem jest to Iron Bundle, do tego 9 boosterków z najnowszego dodatku Paradox Rift. Mamy także koszulki, kości, znaczniki obrażeń i wiele ciekawych innych rzeczy.
Jak dobrze wiecie lub nie, najnowsza seria gier Pokémon, czyli Scarlet and Violet, przyniosła nam nową mechanikę, czyli Pokemony z przyszłości oraz przeszłości. Właśnie o to chodzi w najnowszym dodatku kart Pokémon TCG Paradox Rift, czyli będziemy mieli do czynienia z kartami z przeszłości oraz przyszłości. Pokemony takie jak Iron Violet, Roaring Moon to są główne postaci tego setu, tak samo jak Iron Hands i tak jak Screamtail. Zobaczymy, co taki piękny boksik przed nami kryje. Miejmy nadzieję, że będzie mega dużo emocji, bo po ostatnim secie 151, czyli tym, który cofał nas do regionu Kanto, mam słabe, można powiedzieć, wspomnienia z tymi openingami, bo tam słabo wszystko dropiło. No dobra, to co? Najpierw sobie może zobaczymy, co w tej pięknym boksiku się znajduje. Potem przejdziemy sobie do swojej książeczki z setu Paradox Rift, a za tydzień spotykamy się w odcinku z ETB-ka z Roaring Moon, bo tak naprawdę mamy dwa teraz ETB-ki, jeden właśnie z Iron Violetem, a drugi z Roaring Moon. Dajcie mi chwilkę i zaraz zobaczymy sobie, co kryje taki piękny boksik. Oczywiście to, co tygryski lubią najbardziej, czyli boosterki, bulk energii, kodzik na ten cały ETB, taką piękną kartę promo w waszej grze, czyli Future Iron Bundle, piękne koszeczki z Iron Violetem, jakieś znaczniki obrażeń, no i to, czego mało kto pewnie używa, czyli przegródki do naszego ETB-ka z Iron Violetem z przodu, jak i z tyłu. No dobra, przejdźmy sobie do tego, co można trafić w najnowszym secie Paradox Rift. Pokazuję wam szybko książeczkę i lecimy z tym, na co wszyscy czekamy, po co się tutaj zebraliśmy, czy tak naprawdę na opening najnowszego dodatku Scarlet and Violet Paradox Rift. No dobra, więc zacznijmy sobie od kart trawiastych. Oczywiście jest Froslass EX, tych ciekawszych kart, jeżeli chodzi o trawiaste Pokemony. Jest także Armarouge EX, jest piękny Garchomp, którego już tam ludzie sobie jakoś próbują ogarnąć do swoich deków. Jest piękny Iron Bundle, oczywiście Tsareena oraz Golisopod EX, Mewtwo jako Terastallize elektryczny, także Tapu Koko EX, który ma pięknego Alter Arta. Jeżeli chodzi o karty psychiczne, to co chcemy trafić, czyli Iron Violet, jest także Cofagrigus EX, Z kart walczących jest Hoopa oraz Toxtricity, jeden z moich ulubionych Pokemonów. Jest Sandy Shocks EX, czyli Pokemon z przeszłości. Roaring Moon, czyli ten, którego ludzie chcą trafić, bo jest mega dobry. Gholdengo EX, który jest mega fajną grywalną kartą i inne karty EX-ów, które w tym secie się znajdują. Także mamy przepiękne alter arty i zaraz Wam pokażę to, co mnie najbardziej jara, czyli karta Gimmighoula oraz jego ewolucji. Także Aipom ma przekozacki arcik. Co dalej? Oczywiście jest Iron Valiant, którego chciałbym trafić w arcie full artowym. Jest piękny Iron Jugular, który wygląda jak taka karta z Las Vegas wzięta. Jest także piękny Sandy Shocks, który jest kozacki i karta, która mi się najbardziej podoba, czyli Tapu Koko EX oraz Iron Hands w Alter Arcie. Te karty są przekozackie. Oczywiście mamy także Gholdengo EX, który łączy się z Gimmighoulem. Fajny Sandy Shocks, piękny Iron Valiant, który niedługo będzie dostępny za darmo w Pokémon TCG Live z Regio, które będą niedługo w Stanach Zjednoczonych, oraz karty złote, które moim zdaniem, jeżeli chodzi o Iron Valianta i Roaring Moon, wyglądają jak te fejkowe karty, z którymi Pokémon Company stara się walczyć. No ale cóż, tak to zrobili i to przedziwnie wygląda. Beach Court w złotej wersji, także Counter Catcher, którego mamy jeszcze z serii Sun and Moon, więc mega fajne karty można trafić, no ale co? Przejdźmy do tego, co teraz jest najważniejsze, czyli otwieranie boosterków z najnowszego dodatku i zacznijmy sobie od lewej kubki. Mamy oczywiście boosterki z Garchompem, Terastallize, jest Roaring Moon, jest Armarouge oraz Iron Valiant. No dobra, no to co? Przechodzimy sobie do pierwszej paczuchy. Tak jak wspomniałem, jest Garchomp na pierwszym boosterku. Sprawdźmy sobie, co kryje pierwszy booster. Mamy oczywiście kodzik dla Was, trzymajcie, redeemujcie sobie go jak chcecie. Oczywiście tylko jedna osoba będzie mogła to zrobić, a ja mam nadzieję, że dropy będą o wiele lepsze niż ze setu 151. Jak wiecie także, dostałem ten boksik od sklepu Karczma Gier, więc serdecznie zapraszam do sklepu, link będzie w opisie. Jak wiecie, na razie wszystkie ETB, które miałem, trafiały złotą kartę, ale oprócz tego zaprosiłem Was także na filmy do mojej ekipy, czyli do Aqua TCG oraz do Bartka, którzy będą dosłownie po mojej premierze filmu, a Wy link znajdziecie także w opisie. Jest Toedscool, Vanillite, Garbodor, mamy Future Boost Energy, piękną kartę, którą będzie mi potrzebna do mojego deku, fajnie to wygląda. I mamy kartę Ancient, bo właśnie, to jest nowa mechanika. Karty Future, czyli z przyszłości, oraz karty Ancient mają taką powrót do przeszłości, taki kanion narysowany po prawej stronie. Gimmighoul jako pierwsza karta Rare, potem Simisage i kartą Rare jest Froslass EX. Ok, czyli pierwszy dropik dzisiaj już trafiony. Oczywiście powędruje sobie nasze koszulki. Wpadajcie także na scenik Star of the Show. Jak widzicie, nie ma mojego poprzedniego scenika, muszę sobie gdzieś go znaleźć, gdzieś na pewno się znajduje, ale czy ta karta się będzie trzymała? Tak średnio bym powiedział, więc chyba scenik się nam nie przyda, ale karta nam powędruje na lewy górny róg. No dobra, kolejny boosterek jest z Garchompem, zobaczmy sobie, co ta paczucha kryje w środku. Trzymajcie, oczywiście kodzik leci do Was. Przełóżmy sobie karty już na boczek, żeby nam tutaj nie przeszkadzały i sprawdźmy sobie, co kryje kolejny booster. Jest Tinkatink, Tandemaus, Dwebble, Whismur, Profesor Sada Vitality w karcie Ancient oczywiście, Tatsugiri, Dondozo, o, to są karty, które ze sobą się zazwyczaj łączą, Tandemaus, Nymble, a kartą jest kolejny Froslass. Wow, tym razem w wersji Full Art jest to Terastallize Froslass, piękna karta, kozacko to wygląda, jak na razie trafiliśmy chyba wszystkie arty Froslassa, jakie są dostępne. No dobra, oczywiście wrzucimy go sobie tutaj na lewy boczek. Muszę znaleźć sobie ten standzik, żeby to o wiele lepiej, profesjonalniej wyglądało. Kolejna paczucha. Otwieramy sobie znowu kodzik, powędruje do Was, trzymajcie, redeemujcie, dajcie znać, co ciekawego trafiacie w tych Pokémon TCG Live. Przed nami kolejna paczucha, Charcadet, Swablu, Pansear, Wiglett, Iron Bundle, Ferrothorn, Cursed Duster, potem jest Wimpod jako pierwszy reverse. O, <laughs> patrzcie na to, Iron Hands w Alterarcie i Zacian Holo. O kurde, ale ta karta jest piękna, co ciekawe, dopiero co o niej mówiłem. Wow! O Jezus Maria, dobra, to jest karta, która warto włożyć do koszulki i wydaje mi się, że będzie na pewno wędrowała na nasz standzik, którego dzisiaj oczywiście nie ma, ale powędruje sobie na lewy górny róg naszego odcinka. Piękna karta, jak widzicie, jest ta mechanika feature w prawym górnym rogu Iron Hands, karta, która jest oczywiście dużym takim zagrożeniem w różnych dekach, będzie grana oczywiście w Miraidonie, ale wow, tego się nie spodziewałem, że trafię tą kartę. Mamy kolejny boosterek. Oczywiście kodzik dla Was, trzymajcie. Czy coś przebije tą kartę dzisiaj? Nie jestem pewny, bo to jest naprawdę mocny traf. Jest Nacli, Nymble, Yamask, Spinda, Mienshao, Erika, Gourgeist, Joltik Reverse, Magby w reverse, a kartą Rare jest Aegislash Holo, zwyczajna wersja. Ta karta też jest mega fajnie grywalna, bo jak wiecie, prewentuje wszystkie ataki Pokemonów V, jak i Pokemonów EX, więc to jest taki troszeczkę Mimikyu, tylko że jest to Stage 2, więc nie wiem, czy nie będzie gorzej grywalny niż Mimikyu, bo wiadomo, Mimikyu możemy sobie wrzucić na bencha od razu i się nim bawić. Doublade, Surskit, Magby, Flamigo, Tulip, Veluza, Shauntal, Swablu, Blipbug i Groudon kartą Holo. No dobra, czyli na razie dwa boosterki bez trafów. No dobra, trzy boosterki jeszcze przed nami. Zobaczmy sobie, co kolejny booster z Armarouge'em kryje przed nami. I kolejny kodzik dla Was, trzymajcie. Miejmy nadzieję, że jakiś dropik jeszcze nam dzisiaj poleci. Mamy grasiastą energię, Remoraid, Pumpkaboo, Zubat, Natu, który jest fajną kartą zazwyczaj ze swoim ewolucyjnym Pokemonem, czyli Natu, Xatu. Jest Iron Bundle, Ferrothorn, Yveltal, Gligar, a kartą Rare jest Altaria EX. Piękna karta, na pewno do mojego seciku będzie mi potrzebna, więc leci od razu do koszuleczki i my możemy sobie lecieć z kolejnym boosterkiem, tylko muszę znaleźć jakąś koszulkę. Weźmy sobie koszuleczkę z Charizardem, czemu nie? Warto ją tutaj wrzucić. No oczywiście Iron Handsa nam nie zrzuci z Star of the Show, mamy jeszcze dwa boosterki. Wiadomo, Altaria zwyczajny EX, fajna karta, ale tylko do kolekcji gdzieś tam się przyda. No dobra, przedostatni boosterek, sprawdźmy, czy magia naszych boosterów nam dalej będzie przypowała. Mienfoo, Forest Seed, Gible, Curse Duster, który dzisiaj był, Orbeetle, Klawf, Purrloin, Vanilluxe i Iron Jugulis jako karta Future. Jak widzicie, ona się fajnie mieni. Tutaj kozacko wygląda. Też fajna karta, ale zbyt ciężki ma atak do naładowania, bo aż 5 energii jest potrzebnych, żeby zaatakować ze 150 damage'u. No cóż, ostatni boosterek przed nami. Miejmy nadzieję, że ten będzie kryć coś jeszcze ciekawszego. Jak zawsze Last Pack Magic działa na naszym kanale. Odłóżmy sobie bulk na prawą stronę i sprawdźmy, jaka energia się tutaj znajduje. Jest to Water Energy, Dwebble, Joltik, Horsea, Loungeette, Chantel, Garbodor, Future Boost Energy kolejny. Jest kolejny TM Turbo Energizer w reversie, Espathra, a ostatnią kartą dzisiaj jest <laughs> Profesor Turo Scenario w full arcie. Piękna kolejna karta, pięknie się mieni. Zobaczcie, jak ona cudownie wygląda. Oczywiście pakujemy sobie ją do kolejnego naszego sleeve'a i na tyle to by było w dzisiejszym odcinku. Zróbmy sobie szybko mały recap tego, co dzisiaj trafiliśmy, żeby zobaczyć, jakie emocje dzisiaj się znajdowały. Zaczęliśmy kozacko, bo mieliśmy dwa Froslassy pod rząd, jeden w zwyczajnej wersji, drugi w full arcie, potem Altaria EX trafiona, Iron Jugulis w holo, Profesor Turo Scenario oraz Iron Hands, czyli karta, która dzisiaj zrobiła nam po prostu dzień i jest jedną z najlepszych kart tego setu. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmu. Tak jak mówiłem na wstępie, zapraszam was także do mojej ekipy, do których link będzie w opisie. Zobaczcie, co oni trafili, a my widzimy się już za tydzień w kolejnym openingu, tym razem ETB z Roaring Moon. Trzymajcie się, na razie.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.